Kto rozpoczyna film, ja czy ty?
Nie wiem, ty wybrać.
Ja?
No.
Okej, to ja. Witajcie w dzisiejszym filmie
Na naszym kanale.
na naszym kanale. A w dzisiejszym filmie będzie, jak to się mówi, AI?
Co?
AI.
Jakie AI?
Co to jest AI?
No nie wiem.
Tak się mówi na sztuczną inteligencję. Tak?
No.
Sztuczna inteligencja to chyba jest AI, czy jakoś tak?
Chyba.
AI. Sztuczna inteligencja wymyśliła naszą wędlinkę, która będzie w tym programie. Napisałem, słuchajcie, na czacie GPT do sztucznej inteligencji, żeby podała nam przepis na jakąś super wędlinkę. Podałem tam kilka ważnych informacji, że wędlinka ma być dla mamy Agi, czyli mojej żony, a twojej mamy.
No.
Mama Aga lubi wędlinki typu tatrzańska, krakowska, podsuszana, chuda, sucha, niezbyt pikantna itd. Itp. Tak to miało być.
No.
No i ta sztuczna inteligencja z tego czatu GPT podała mi przepis na tą wędlinkę. Jak stworzyć wędlinkę, podkreślam jeszcze raz, według sztucznej inteligencji. Tutaj mam właśnie na kartce przepis na tą wędlinkę i będziemy to robić właśnie w tym odcinku. A co tutaj widzicie przed nami? Tutaj widzicie przed nami już częściowo przygotowane mięso na tą wędlinę. To mięso to jest łopatka wieprzowa, posegregowana na dwie części. Pierwsza część to jest mięso chude, druga część to jest mięso tłuste.
Tak.
Wszystko już jest zapeklowane solą, 22 gramy na kilogram mięsa. Peklowało się w tym wypadku, to będzie jakieś 48 godzin. No i dalej będziemy te mięsiwo mielić. To mięso chude będzie mielone na szarpaczku, a to pewnie będzie na ósemce sitku. Zobaczycie to w dalszej części, tak samo jak i proces dzielenia tego mięsa też zobaczycie w dalszej części filmu. A co nam z tego wyjdzie? No nie wiem, bo to wszystko wymyślone jest przez
Sztuczną inteligencję.
AI.
Aj. <laughs> Tak to się mówi? Jak to się mówi?
Ja to myślałem, jak to mięso powiedziałeś, że to chude, to to grube.
Aha, chude ja to grube. Gruby to jestem ja, a ty jesteś chudy.
No.
Kiedyś byłem jeszcze grubszy, co nie?
No.
Nieważne, nie o tym teraz ten odcinek. Ten odcinek będzie o inteligencji. Wcale nie naszej, tylko o sztucznej <laughs> inteligencji. A co z tego wyjdzie? No sam jestem ciekawy. Sam jestem ciekawy, bo tak szczerze mówiąc takich przypraw do kiełbaski jeszcze nie używałem. Zobaczymy. To będzie kiełbasa w osłonkach pieczona w piekarniku w 130 stopniach i potem podsuszana lekko. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. To co, przechodzimy do drugiej części. Robimy robotę i jak zwykle na koniec spotykamy się na...
Degustacji.
A co będzie na degustacji?
No.
Będziemy wcinać tą inteligentną kiełbaskę.
Cinać.
Tak?
Zobaczymy, czy dobra.
Zobaczymy. W sumie to wiesz, chyba ktoś mądry to wymyślił.
No.
To zapraszamy na degustację. Oczywiście na film i na degustację.
I na to, i na to.
I na to, i na to.
To jesteśmy na tej degustacji. Zobaczcie, jaka piękna kiełbasiora wyszła. No piękna jest ta kiełbaska. Co tu dużo gadać. Podsuszona elegancko. Ale zanim to spróbujemy, to najpierw mały bonusik, czyli kula karkula z poprzedniego odcinka ususzona. Udało się ususzyć, tak?
No.
Ile ona się suszyła czasu? Dzisiaj mamy piąteczek. No to będzie 4 dni. 4 dni suszenia. Dawaj kulę. Zobaczcie, tak ona wygląda. Minimalnie zmalała. I otwieramy tą siateczkę, próbujemy na szybko, bo najbardziej to jesteśmy ciekawi tej kiełbasiarki, co?
Kieł.
Inteligentnej, bo wiesz, jaka to jest kiełbasiorka?
Dla mamy.
Nie tyle, że dla mamy, bo dla nas też. To chodzi o to, że to jest przepis od sztucznej inteligencji. Dobra, zobacz.
No to...
Powiem ci, że no wiadomo, przekrój to jest taki sam, jaki był w tamtej kiełbasce. Na poprzednim odcinku możecie sobie tą kiełbaskę obejrzeć.
Ale inny smak.
Zapaszek też jest taki fajniutki. Ale już widzę, że teraz tak, po ususzeniu jest dużo ciężej zdjąć tą folię. Czekaj, ukroję plasterek, zobaczę.
To bez siatki, bez folii się suszyć powinno.
No nie wiem, bo nigdy nie robiłem czegoś takiego jak ta kula, wiesz, dlatego jestem sam ciekawy. Zobaczymy, czy teraz to się lepiej zdejmie. Nie chcę się zdjąć. No, idzie.
A ta folia to jadalna?
Więc to jest taka folia celulozowa, więc teoretycznie na pewno nie zaszkodziłaby nikomu, jakbyśmy ją wzięli. Ale raczej nie za bardzo jest do jedzenia. Dobra, próbujemy. Proszę, częstuj się. Lepsza była taka czy ususzona? Pamiętasz tą zwykłą na filmie? Była bardzo dobra, ale ta jest na pewno lepsza. Wiadomo, suszony to suszony, to jest inny smak zupełnie. Wygląd też przekroju macie bardzo fajną.
Tylko ja to widzę tyle, że tu jest problem właśnie w tej wędlince, że ta folia nam nie chce tutaj odejść. Może widzowie nam powiedzą, jak to zrobić, żeby ta folia tutaj lepiej odchodziła od tej kiełbasiorki, bo po ususzeniu ona jest tak słabo. Miejscami odchodzi, miejscami nie za bardzo. No ale nieważne, nie o to chodzi. A chodzi o co?
Kiełbasa.
O kiełbachę. Dawaj. Ta kiełbaska jest piękna. I to jest kiełbaska, jak pamiętasz, przepisu.
Sztuczna inteligencja.
Dokładnie. To znaczy mięsko, to jakie mięso, jak było mielone, jak było pieczone, to wszystko to jest mój pomysł. Natomiast od sztucznej inteligencji mamy przyprawy, które macie tam w filmie podane. To sztuczna inteligencja tutaj nagrała nam przyprawy właśnie. No dobra, to co, Wojtek? Próbujemy to, co najważniejsze?
No.
Czyli kiełbaskę dla mamy?
No.
Co?
No.
Tak może pod kątem ją przekroję, co? Żeby było więcej widać.
No.
Ciekawy jestem, czy ta skórka tu będzie, ten flaczek będzie ładnie odchodził.
No.
O! Widzisz to?
No.
Wąchaj. O kurczę. Spójrzcie na to.
To jest kiełbasa.
Widzicie? Myślę, że widzicie chyba ten przekrój. Będzie na zdjęciach.
I to jest prawdziwa kiełbasa.
To jest kiełbasior, a jak z tym flakiem? Czekaj, ukróję najpierw plasterek. Ale fajnie.
Całkiem łatwo.
Tak z plasterka to łatwo. Trzymaj. Dobra, zdejmiemy z plastereczka. Jak spróbujesz, to od razu mów, co tam czujesz ciekawego. Co ten Wojtas tam czuje w tej kiełbasce.
No dobra.
No dobra.
Mhm.
Wygląd to jest super.
Dużo przypraw.
Ja to bym, słuchaj, tutaj, wiadomo, ja lubię ostre rzeczy. Ale myślę, że mamie to będzie smakować. I to bardzo. To jest kiełbaska w stylu naszej właśnie mamy Agi. Nie jest bardzo ostra. Ma słoność idealnie. To przyprawy całkiem niezłe. I powiem Ci, że bardzo fajnie wyszła ta struktura tej kiełbaski. Zobaczcie. To jest idealna ta kiełbaska tutaj w środku.
Ale przypraw czuć.
Czuć i te podsuszenia. Powiem Ci, że bardzo fajne. Rewelacyjna. Zobaczcie, jak to się po podsuszeniu. Suszyła się 4 dni. Wiadomo, że można ją jeszcze podsuszyć, ale ona i tak będzie, bo to duża ilość jest, więc ona będzie dużo u nas w lodówce leżeć. Więc jeszcze sobie podeschnie. Co nie, Wojtek? Chyba damy babci poczęstujemy. Babcię twoją jeszcze poczęstujemy, co?
Którą?
No dam jej z pół tej kiełby, niech się cieszy.
A którą babcia?
Żeby mama chciała, to by na filmie też próbowała, ale nie chce, krępuje się kobicina.
Ale...
I co jeszcze powiemy ciekawego do widzów? Mamy tego towaru, co?
No, żeby subskrybowali, dawali łapki.
Co było najgorsze w tej kiełbasie? Najgorsze było to w tej kiełbasie, że trzeba było czekać tyle czasu, aż ona uschnie. 4 dni, spokojnie 5-6 by się mogła suszyć. No ale mówię, jak długo będzie leżała w lodówce, to nadal będzie obsychała, więc nie potrzeba jej dłużej już suszyć. Można byłoby na przykład ją teraz zawakować, połowę poprzecinać na pół, czy nawet pokroić na krajalnicy, plastereczki powakować, ale my ją wrzucimy tak do lodówki, niech sobie leży. Zobaczymy, co tutaj z niej wyjdzie. Więc powiem wam tak, przyprawy według sztucznej inteligencji AI naprawdę się sprawdziły. Jest bardzo smaczna, apetyczna. Tylko no, powiedziałbym właśnie, że taka delikatna, kobieca.
No.
Też? Bardzo fajna. Myślę, że w sklepie za taką kiełbaskę to byście zapłacili grube pieniądze.
Like.
I właśnie tym akcentem kończymy ten filmik. Pamiętajcie, własne wyroby to podstawa. Są zdrowe, są smaczne i przede wszystkim jest wiele zabawy przy produkcji. Pozdrawiamy wszystkich. Cześć.
No, cześć.
Chcesz jeszcze dodać coś już od siebie?
No, lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie łapki.
I wcinajcie.
No,
To kończymy. Wyłączysz?
siemanko.
Wyłączę, ja sobie tu pojem jeszcze trochę.